Dzień dobry. Teraz chciałbym Wam pokazać moją maszynę nie na pieniążki. Wypróbujemy ją na skitlesach, więc otworzymy je. Zdejmiemy to i władujemy. Kurczę. I ładujemy. Nie za bardzo mi to chodzi, ale coś tam. No to może położymy inaczej. Zobacz, może teraz pokażę górę. Tylko założymy. Góra tak. Wyciągnijmy trochę zębatkę, żeby nam nie przeszkadzała. Teraz robimy to dalej. Załadujemy może jeszcze dwie. Dwa skitlesy. Ułóżmy to. Dobrze. Mm. No dobrze. Przód już pewnie widzieliście. Teraz ten. Tym, jak się będzie ruszało, będą nam wypadały nasze skitlesy. A więc patrzcie. Szybko idzie ładowanie, no. No bo tak jest. Jeszcze raz. Jeszcze tylko dołożę trochę żółtych ze dwa. Przekręć to trochę, żeby było tak. No i właśnie przez popychanie wypadają. Kurczę, wypadła nam zębatka.
No i tyle mentosków. Skittlesów w pudełku tyle.